Cześć i czołem, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały. Słuchajcie, jesteśmy po raz kolejny w firmie riverfox. Przyjechałem tutaj, żebyście mieli okazję zobaczyć nowy model łódki, a dokładnie chcę Wam przybliżyć jej konstrukcję, nowe rozwiązania techniczne. Będę poruszał się po hali, w której stoją gotowe już łódeczki. Za chwilę wszystko zobaczycie, wszystko Wam pokażę na świetle. Mam nadzieję, że materiał przypadnie Wam do gustu. Dzięki za wszelkie subskrypcje, za to, że jesteście, że komentujecie i dajecie łapki w górę. Dobra, jedziemy po łódeczkach. Za chwilę będę przedstawiał i pokazywał Wam konkretnie ten model. No i mamy model riverfox czterysta czterdzieści, który zaraz Wam szybko opiszę, omówię, tak żebyśmy mieli wszystko, że tak powiem, w pigułce spięte, żeby ten film nie trwał wieki. No i dobra, słuchajcie. Łódź riverfox czterysta czterdzieści wyposażona jest w pięć bakist. Do tego ten akurat dokładnie ta łódź wyposażona jest w silnik Suzuki pięćdziesiąt koni mechanicznych. Wiem o tym, że ten dobrze pływa z silnikiem trzydziestokonnym tego producenta, dokładnie Suzuki. Krzysztof miał zamontowany taki silnik i pływał z tobołami we dwóch na zawodach w granicach czterdziestu czterech kilometrów na godzinę. Więc jak na trzydziestokonny silnik i tą wielkość łódki uważam, że ta prędkość jest bardzo satysfakcjonująca. Teraz tak, słuchajcie, jedna rzecz z silnikiem. Producent pewną rzecz wykonał i teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy rumpel, przycisk do trymowania silnika jest w porządku. Tu w Suzuki występuje w bardzo poręcznym miejscu, w innych silnikach często występuje w nieergonomicznym miejscu, trzeba przekładać drugą rękę, tutaj gdzieś dotykać. To powoduje odwrócenie uwagi, no i czas. Dlatego producent tak zrobił ten patent i dzięki temu, proszę bardzo, mamy tutaj, sterujemy lewą ręką, a prawą robimy sobie, o, proszę bardzo, działa, kurczę, działa, ekstra. Odejdę, ręki nie ruszę, żeby nie było, że tamten działa. No, więc dzięki temu, słuchajcie, małemu, fajnemu urządzeniu mamy wiele tematów rozwiązanych. No i mamy tutaj część przednią łodzi, czyli dziób, silnik dziobowy. Jak widzicie, staje się to już taką, można powiedzieć, że codziennością naszych łowisk, a szczególnie w życiu zawodniczym. Bardzo przydatna rzecz. Tutaj mamy bakistę że tak powiem, mokrą z grawitacyjnym odpływem wody. Bakista na kotwicę, linkę do wodowania. Możemy zamontować sobie dodatkową linkę, tutaj trzymać. Do tego mamy tutaj spięte elementy montażowe do silnika, to znaczy tak, podstawę, mamy łatwy dostęp do tej podstawy, żeby go tutaj przykręcić, odkręcić, wszystko zrobić. Do tego możemy podłączyć bez problemu właśnie zasilanie i rozłączać je, zobaczcie. W ten sposób możemy ten silnik zdjąć i go zabrać. Wszystko to jest połączone z bakistą tą, w której znajduje się akumulator. Zaraz będziemy ją otwierać. Zamykamy. Zamknięcia do, do łodzi, jak widzicie, solidne, dobrze wyglądające, mają możliwość zamknięcia na kluczyk. Otwieramy, zobaczcie. Siłownik specjalnie podtrzymujący klapę bakisty. Nie opadnie nam, zobaczcie, nie opadnie nam podczas falowania, podczas ruchu. Możemy tutaj swobodnie sobie coś wybierać, nasze czynności dokonywać. Nie musimy myśleć o tym, że bakista nam spadnie na dłonie czy na głowę. Barkiem nie musimy podpierać tego. Bakista wyposażona oczywiście standardowo w te pojemniki, wszystkie tutaj Fox dba i myśli o tym, że możemy mieć jakieś gadżety, które chcemy tutaj schować. Do tego tak, zobaczcie, tu jest pedał, oczywiście. Bakista jest bardzo przestronna, mieści akumulator, w tym wypadku jest to osiemdziesiąt amperogodzin. Zobaczcie, specjalnie przygotowane wycięcie pod o wiele większe y, akumulatory i pod mocowanie. Dzięki temu mamy pewność, że ten akumulator tam będzie. Nie, nie, podczas jazdy samochodem nagle się go nie pozbędziemy, nie uszkodzimy ani łódki, ani tego akumulatora. Do tego wszystkie rowki, słuchajcie, przygotowane do tego, żeby można było odprowadzić ewentualną wodę, która miałaby się tu zgromadzić. Wiecie, napój pęknie, mamy jakiś lód może w jakimś pojemniku, to wszystko może nam tutaj się rozlać. Dzięki temu, że tu mamy przygotowane odpływy, wszystko trafia do bakisty technicznej, w której jest zęza i to będzie wypompowane na zewnątrz. Bakista na ryby, zobaczcie. Siłowniczek otwiera się, także naprawdę siłowniki petarda działają. Znowu pojemniczek, mamy tu jakieś gadżety, zobaczcie, zrywka, wszystko jest, wszystko się mieści. Dobra, bakista na ryby. Jak widzicie, jest bardzo przestronna, bo ma przechować nam ryby podczas łowienia, podczas zawodów, albo na przykład niektórzy używają jakiegoś żywca na sumę albo inne rzeczy, więc mają tutaj możliwość przechowania swoich ryb. Otóż tak, bakista jest tak przemyślana i skonstruowana, że mamy odpływ grawitacyjny w tej bakiście, o tam, ten tutaj, ale mamy także napełnianie wody, przelew wody, jakby było nagle wody za dużo i automatycznie na, rzecz, na, na życzenie klienta zamontowane wypompowywanie wody. I teraz cykl tego jest taki, że Odpalamy sobie na panelu pompowanie wody, które jest mechaniczne albo automatyczne. Mechaniczne trwa aż do momentu, kiedy go wyłączymy sami i przestanie pompować wodę. Potem możemy ustawić automat, który co cztery minuty na minutę się uruchamia i wodę cały czas pompuje. Pompuje ją tutaj. Nadmiar wody zostaje przelana, czyli cały czas następuje obieg wody. Dzięki temu mamy cały czas świeżą wodę. Ryby nam nie ma opcji, żeby tutaj w jakikolwiek sposób ucierpiały. Po wszystkim możemy sami wodę wypompować, wyciągając korek, no ale po to mamy tutaj tą zamontowaną pompę do wybierania wody, żeby wcisnąć na panelu i żeby się można było jej pozbyć do zera. Dobra, zamykamy, otwieramy bakistę techniczną, można powiedzieć serce łodzi. No i tutaj, słuchajcie, mamy piękną rzecz, a mianowicie producent tak przewidział wielkość tej bakisty, że udało mu się umieścić czterdziestoośmiolitrowy zbiornik paliwa. Zostało tu konkretnie miejsce zrobione pod to. Dzięki temu mamy pewność, że wystarczy nam paliwa i nie będziemy mieli problemów. Mało tego, przy tankowaniu takie rozwiązanie jest bardzo potrzebne, ponieważ mamy wlew paliwa zrobiony na zewnątrz łodzi. Zaraz tam podejdziemy i pokażemy. O właśnie, tutaj, zobaczcie. Cyk. Wlewamy, podjeżdżamy na stację, tankujemy, zakręcamy korek, nie ma tematu. Przy mniejszych zbiornikach wiadomo, trzeba wchodzić do łodzi, otwierać bakistę, wlewać, często przekazywać sobie, że tak powiem, pistolet. No jest problem z tutaj z układem, z brudzeniem i tak dalej. <clears throat> Więc dzięki temu, że mamy taki zbiornik, mamy pewność, że mamy dużo paliwa i mamy zachowany spokój i czystość. Następna rzecz jest tutaj panel cały, zobaczcie. Całe serce, można powiedzieć, układu elektrycznego włączone. Tutaj mamy opcję pompy zęzowej, która zawsze, pomimo nawet wyłączenia tutaj hebla, będzie działała, więc jakby Wam zalało łódkę podczas obfitego deszczu, przychodzicie i będzie sucha, ponieważ cała woda zostanie wypompowana na zewnątrz. Tutaj mamy oświetlenie łodzi, a więc tak, na postojowym musi być w przepisach światełko, to tutaj, topowe, u góry światełka z przodu, do płynięcia wieczorem. Następne światło oświetlenia pokładu. I więc tak, pokład oświetlamy tutaj, no i w bakistach tak samo to działa. Gdy podniesiemy bakisty, w środku zapalo-, zapal-, będą zapalone światła. Mamy tutaj oczywiście opcję klaksonu.
Następnie pompa do bakisty z rybami, czyli ciąg napełniania, aż będzie full i tutaj odpalanie automatu, czyli na co cztery minuty, na minutę odpala się nam automatycznie i dzięki temu ryby mają cały czas świeżą wodę natlenioną. Tutaj mamy pompę do wypompowania wody z bakisty na ryby. Odpalamy, trzymamy i wszystko nam wypływa z łodzi. Pompa do wypompowywania wody z bakisty na ryby. Pompa, która tą wodę dostarcza. Tu jest przelew, a tam jest dysza napowietrzająca, czyli dostarczająca tą wodę z tamtej pompy i dzięki temu mamy cały czas świeży temat. Tu mamy, zobaczcie, od spodu pompę zęzową. Oczywiście ta bakista jest tak skonstruowana, mokra tutaj, żeby ta woda z całego, z całej łodzi w razie czego spływała właśnie i stąd była wypompowana na zewnątrz. Mamy włącznik prądu, możemy go wyłączyć, włączyć i mamy na całej łodzi zamknięty prąd. Mamy D V S R, no i ładowarka. Ostatnio montowana w, w podstawie do każdej łodzi. Jest to mega wygoda. Zobaczcie, bierzemy sobie wtyczkę, idziemy do gniazdka w garażu, podłączamy i mamy temat zamknięty. Wracamy rano, wyciągamy, automatycznie się tu wszystko rozłączy, rozłączy podczas, podczas gdy się naładuje, więc mamy tutaj z głowy temat. No i tak to wygląda. To jest, można powiedzieć, całe serce łodzi. Bakista długa, jak widzicie, która jest praktycznie przez całą długość łodzi poprowadzona. Wiadomo, pojemniczki, dobra rzecz. Mogą być takie. Jedna wędka przez drugą, proszę bardzo. Wyciągamy bezproblemowo. Cyk. I jest gotowe. Tak naprawdę inwencja twórcza, jeśli chodzi o ilość wędek pakowanych, zależy od wędkarza. Wiadomo, że nie wszyscy zabierają dużą ilość wędek, więc tutaj mamy możliwość zapakowania na przykład wielu rzeczy. Tak jest maksymalnie wędka umieszczona. Na pewno zmieścicie tutaj wędki o długości dwa trzydzieści sześć, no czyli bardzo, bardzo, bardzo długie. Już nie powiem, że no w dwuskładzie to, no to w ogóle nie ma tematu. Tutaj mówimy o, raczej o jednoskładowych wędkach. Myślę, że rzadkość, rzadkość. Tak naprawdę tutaj tak samo zamieścimy i światło topowe, które jest tutaj, nowa konstrukcja, nowy pomysł, żeby jak najmniejszyć tą wielkość tego światła topowego tutaj, które jest skonstruowane wtedy w wcześniejszych modelach było takie dosyć spore, to tam przeszkadzało, obijało się, a teraz mamy tutaj LEDowe światło, jest to wszystko małe, nieduże, łatwo chowalne, do bakisty nie przeszkadza.
Teraz y, poproszę tutaj bliżej, jest taka fajna rzecz, zobaczcie, no to woda się dostanie, tak? Stoimy sobie wszyscy, stoimy sobie na tyle. Wiadomo, dziób się unosi, jest tutaj, wszystko spływa. No i tutaj po tych rantach też spływa woda. I zobaczcie, dostaje się tutaj do tego małego, specjalnie zrobionego otworku i ta woda później ucieka do bakisty, wiadomo jakiej, gdzie jest wypompowywana. Tu jest specjalny wężyk i wszystko idzie do środka. Także no takie detale, ale robią różnicę. Dobrze, zobaczyliście łódkę w takiej, można powiedzieć, wersji na rumpel, a teraz pokażę Wam pewien dodatek, który jest tutaj przewidziany i zaraz zobaczycie, jak się łódka zmieni. Idę, montuję i będziecie widzieć. No i zobaczcie, nagle przestrzeń życiowa w łodzi nam się zmieniła i to diametralnie. Ponieważ, wiadomo, straciliśmy trochę pokładu bieżącego, natomiast zyskaliśmy przestrzeń, że tak powiem, pod tym dodatkowym pokładem. Można wsunąć sobie torby, mamy psa na pokładzie, świetnie, zmieści się tam, chętnie sobie posiedzi z nami, odpocznie w cieniu. A my zyskujemy powierzchnię do zabawy takim. Prace trwają, słuchajcie, tutaj nie ma, że tak powiem, momentu, w którym możemy nagrywać, trzeba pracować i chłopaki tam robią, działają, ale poradzimy sobie, nie ma z tym problemu. A więc tak, słuchajcie, wskoczę do łodzi, żeby Wam tylko pokazać, jak to wygląda i że wszystko jest stabilnie i nie ma żadnego problemu. Zobaczcie, no mały nie jestem, metr dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, siedzę sobie tutaj, mogę bez problemu obławiać, jest fajnie, naprawdę sympatycznie. Buty mam brudne, nie rób tego. <laughs> Do tego dodam Wam i pokażę taką rzecz. Otwieram bakistę, wyciągam pedał. Jeżeli ktoś lubi i się zna, to może sobie już bez problemu operować silnikiem dziobowym, łowiąc jednocześnie. Wszystko, czego chcecie, w jednej fajnej łodzi. Proszę bardzo. Idziemy, jeszcze Wam jedną rzecz pokażę związaną z taką, z tą łodzią, bo jest jeszcze inna oczywiście wersja, którą zaraz zobaczycie. Druga wersja łodzi czterysta czterdzieści. Zobaczcie, z konsolą. Jeżeli ktoś ma ochotę, lubi, proszę bardzo, ma konsolę, ma konsolę przed sobą, ma kierownicę, ma manetkę. Nic się tak naprawdę nie zmienia, oprócz tego, że dochodzi nam konsola w środku. Możemy domontować ten pokład z przodu tak samo i zwiększyć wtedy przestrzeń chodzenia tego pokładu, można powiedzieć, że basowego. Jak widzicie, wszystko przemyślane, nie ma problemu. Ja jestem, no, nie małych gabarytów, jak widzicie, bez problemu się tutaj mieszczę.
Jest możliwość regulacji fotela, od, od, odjeżdżania, przybliżania się do konsoli, także każdy sobie to wyreguluje jak trzeba. Następną rzeczą, o której warto wspomnieć, to tutaj producent montuje schowane manetki. Zobaczcie, tak wygląda schowana manetka, bardzo ładnie, bardzo estetycznie, zajmuje mniej miejsca, tu się wytwarza taka jakaś delikatna półeczka na coś, można tu się pobawić, poukładać różne rzeczy. W przybliżeniu to wygląda w wersji z konsolą. Tutaj jeszcze zobaczcie, czterysta czterdzieści nie oklejona wykładziną. Specjalnie przygotowana na życzenie klienta. Bardzo ładny kolor, zobaczcie, niebieska. Będzie niedługo oklejana, wykańczana w sensie napisów. Tu macie wersję taka jak wychodzi, bez żadnego dokładania właśnie wykładziny. Jest to ciekawe rozwiązanie dla osób, które trzymają łodzie pod chmurką albo mają ochotę jeździć na sumę, a wiadomo jak z sumami jest, troszeczkę tego śluzu mają, więc można powiedzieć, że później tylko mamy problem z praniem i z czyszczeniem wykładziny. A tutaj proszę, wersja bez dodatkowego oklejania. To tak z ciekawości chciałem pokazać, że takie wersje też zamawiają klienci. No i dobra, kończymy wizytę w Riverfoxie. Widzieliście nową łódź, słuchajcie, wiecie z czym to się je, jak wygląda. Także mam nadzieję, że spodobało Wam się. Dzięki za wszystkie subskrypcje, za łapki w górę. Jeszcze raz do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie.